Cześć, dzień dobry. Tour de France etap siedemnasty i rywalizacja Pogacara, Carapaza i Vingegaarda. Znakomita, znakomite tempo w Pirenejach, wygrana Słoweńca, no i team Emiratów Arabskich w świetnej dyspozycji. Ja nazywam się Marek Tyniec i codziennie wieczorem komentuję dla Was najważniejsze wydarzenia na Wielkiej Pętli. Etap w Dzień Bastylii, w Święto Narodowe Francuzów, w związku z tym mieliśmy Francuzów w ucieczce, natomiast no, od początku zapowiadało się, że ta ucieczka będzie miała niewielkie szanse na to, żeby, żeby dojechać do mety. No i Antony Perez został jako ostatni doścignięty na podjeździe Porte. No i ty-, tyle tej ucieczki i tyle dumy Francuzów, chociaż nie do końca, bo z drużyny F D J Gaudu zameldował się na mecie jako czwarty, no, pokonując wielu rywali, którzy są wyżej od niego w klasyfikacji generalnej. Przypomniał o sobie, że jest naprawdę świetnym wspinaczem i jego dyspozycja na tym Tour de France rośnie, nawet jeżeli w klasyfikacji generalnej no, nie, nie odgrywa istotnej roli. Tyle Francuzi, tyle Francuzi, no szkoda, szkoda, ale oni jednak ciężko jest im wygrywać um, w ten konkretny dzień, dlatego też no, jeżeli komuś się to uda, to faktycznie zostaje bohaterem narodowym, święto narodowe. To jest zawsze fajna historia, więcej kibiców na trasie, no bo to dzień wolny, więc no, dodatkowe atrakcje. Jeżeli chodzi o atrakcje, to miało na dojeździe do gór, miało wiać z boku, miało się coś dziać, miał ktoś atakować Team Emiratów. E, Okazało się, no, że nie do końca się to udało. Natomiast y, Team Emiratów naprawdę dzisiaj spisał się świetnie. E, Drużyna e, wspierająca Tadeja Pogacara miała być tą, która miała ewentualnie próbować nadążać za Jumbo-Visma i Ineos Grenadiers, natomiast Jumbo-Visma jedzie już zaledwie we czwórkę. Steven Kruijswijk wycofał się z powodu zatrucia. Ineos generalnie jest poobijany, więc dzisiaj no, nie najlepszy dzień miał Kwiatkowski, nie najlepszy dzień miał Geoghegan Hart. Zrobili wcześniej, co mieli zrobić i dosyć wcześnie puścili, bywa i tak. Natomiast drużyna z Emiratów przeprowadziła Tadeja Pogacara przez dwie przełęcze, przez Peyresourde i przez A Z, nadając naprawdę bardzo dobre, bardzo równe tempo. To tempo na Peyresourde było w granicach tysiąc sześćset metrów na godzinę, na A Z nawet wyższe, tysiąc sześćset pięćdziesiąt, więc to było naprawdę bardzo solidne tempo. No i trudno się dziwić, że na finałowym podjeździe, długim, prawie pięćdziesięciominutowym i stromym, prawie dziewięć procent średnio, a tak naprawdę to więcej, bo takie mikro wypłaszczenie w połowie troszkę tę wartość zaniża. No, tam wszyscy padali, padali jak muchy po prostu. A też trzeba powiedzieć, że Trójka najmocniejszych zawodników pojechała bardzo szybko, uprzedzając to, co za chwilę, no to Tadej Pogacar, Vingegaard i Carapaz pojechali szybciej niż Nairo Quintana w dwa tysiące osiemnastym roku, o około trzydzieści sekund. Prędkość podjeżdżania zatem na tak długim podjeździe prawdopodobnie przekroczy tysiąc siedemset metrów na godzinę. To już jest, słuchajcie, bardzo, bardzo, bardzo szybko. Co więcej, oznacza to, że w grupie lidera z osiemnastego roku tam jechał Thomas, Roglic, Kruijswijk, oni dołożyli ponad minutę. Zatem tamten etap też był wyraźnie krótszy. Wcześniejszy podjazd na A Z był pokonany podobnie jak w tym roku. No, zatem podobna faza wyścigu, zatem naprawdę dzisiaj tempo ekstremalnie wysokie. No i warto podkreślić, że to bardzo wysokie tempo zaprezentował nie tylko Pogacar. Pogacar, który w geście triumfu przejechał pierwszy przez metę, bardzo zmęczony, padł za linią mety, ale też bardzo się cieszył, no bo to bardzo prestiżowe zwycięstwo. Nie tylko ze względu na to, że bark w bark pokonał na bardzo trudnym, długim podjeździe swoich rywali. Pokazał jednak supremację nad Vingegaardem, który no, był mocniejszy na Mont Ventoux, ale też pokazał, że ta jego drużyna dojrzała. To czasami się mówi o w turniejach, w grach zespołowych, że w czasie turnieju buduje się drużyna. Tutaj ewidentnie drużyna Emiratów no, buduje się na tym wyścigu. Znakomita jazda Rafała Majki, może nie zrobił jakiejś turborzezi na, na Porte, natomiast prowadził bardzo, bardzo dobrym, bardzo równym tempem. A to jego ostatnie przyspieszenie tuż przed zejściem ze zmiany no, podbudowało atak Pogacara i zrobiło decydującą selekcję. Bardzo ważna w temacie pomocników i jazdy drużynowej była też postać Jonathana Castroviejo, który pomagał Carapazowi, który tam trochę rywalizował z Rafałem Majką, a kiedy Carapaz właśnie w tym momencie ostatniego przyspieszenia Majki, gdzie robiła się luka, on jeszcze dał z siebie wszystko, zmniejszył tą odległość na, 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 na odległość swojego roweru, dzięki czemu Carapaz dołączył. No i wjechał, wjechał do kilometra y, y, przed metą, y, krzywiąc się, y, cierpiąc, y, nie pomagając Pogacarowi, Vingegaardowi, nie pomagając, natomiast no, troszkę tak zaatakował z tego kilometra przed metą, y, ale, ale y, odczepiając Duńczyka, natomiast no, Pogacar, Pogacar mu poprawił, a, a młody Duńczyk dołączył, także Carapaz to, co zrobił, no to wspiął się na podium, ponieważ dzisiaj gorszy dzień miał Rigoberto Uran. Bardzo ładnie pojechał Ben O'Connor. Wszyscy, no właśnie, wszyscy byli zmęczeni, tak? Już widać było, że, że ten tour jest bardzo intensywny i ta selekcja była do tyłu, odpadali kolejni zawodnicy, odpadał Mas, Łucenko. Kelderman po prostu wjechał swoim dobrym, równym tempem. Prawdopodobnie, jeżeli potem na to popatrzymy, to to tempo będzie, będzie bardzo solidne i bardzo uczciwe, bo jeżeli, słuchajcie, jeżeli Kelderman stracił minutę czterdzieści do, do Pogacara, to prawdopodobnie to będzie bardzo blisko tego tempa Rogliča z osiemnastego roku. Zatem, zatem dobrze, tak? To też pokazuje, jak, jak się czasy zmieniają, jak zmienia się kolarstwo, jak jednak wszyscy jeżdżą coraz szybciej, że wtedy właśnie przyjechałby razem z najlepszymi, a teraz no, wygląda na tego przegranego, a tak naprawdę może być tak, że Kelderman pojechał jeden z lepszych długich podjazdów w swojej karierze. Cóż jeszcze? No, ciekawie wygląda, a raczej nie ciekawie. Ciekawie z, z tej perspektywy, że jutro na ostatnim etapie z dwoma dużymi podjazdami, jeżeli ktoś myśli o wygraniu klasyfikacji górskiej, trudno mówić o Quintanie, który chyba przeżywa jakieś znowu zawahania formy, formy, a natomiast jeżeli Poels albo Woods myślą o wygraniu klasyfikacji górskiej, to tak naprawdę muszą pójść w ucieczkę, wygrać na Tourmalet i chyba zaliczyć jeszcze jakieś punkty na mecie, bo na mecie te punkty się dublują. No i może być tak, że Pogacar wygra, wygra klasyfikację górską. No bo dzisiaj tego ścigania tych zawodników, którzy mieli się liczyć w klasyfikacji górskiej, mieli walczyć, no to za bardzo nie było. Sprinterzy w limicie czasu, Mark Cavendish dojechał, musi przeżyć jeszcze jutro. Michael Matthews na premii lotnej od, od, robił do niego jeden punkt zaledwie. Natomiast jutro dla sprinterów będzie dzień bardzo ciężki, bo to są długie podjazdy, etap jest krótki, około stu dwudziestu kilometrów, zatem limit czasu będzie bardzo restrykcyjny, tym bardziej jeżeli tempo pójdzie mocne. Jutro dwa wysiłki, Tourmalet około pięćdziesiąt minut, Luz Ardiden niecałe czterdzieści prawdopodobnie, no i zobaczymy, co się będzie działo. Pierwsza trójka jest jakby ukonstytuowana, nic nie zapowiada się na to, żeby miało być inaczej. Ciekawe, czy Ben O'Connor obroni się w generalce przed Keldermanem i wygląda na to, że jakieś tam zmiany może będą na czasówce. No ale kolejny ciężki dzień w górach, zatem kogoś może dopaść kryzys. Ale kogo, dlaczego te różnice są tak duże, że raczej trudno, trudno się spodziewać, więc może uciekinierzy i walka w klasyfikacji górskiej dostanie swoją szansę. No i co? Tyle moi mili, troszkę się rozgadałem, dziesięć minut się zbliża, także uprzejmie Wam dziękuję. Jutro ostatni górski etap, zatem do zobaczenia wieczorem. Cześć!